Cześć, siemano, tu Super Coder, a w dzisiejszym odcinku Fortnite, ale każda eliminacja to lepsza grafika. Czyli przejdziemy z takiej grafiki do takiej. Dobra, słuchajcie, jestem już tutaj faktycznie, popatrzcie, jak to tragicznie wygląda. Ja się nie spodziewałem, słuchajcie, że to tak będzie tragicznie wyglądać. Jedynym plusem jest to, że w tym odcinku nie ma żadnych ograniczeń co do broni, więc mogę sobie strzelać z pomp, z karabinów, z czego chcę. Wiecie co, jak sobie tak patrzę, to w sumie gdyby nie to, gdyby nie te piksele, to ten Fortnite ładnie wygląda, mimo że mam najniższą grafikę możliwą. Oczywiście gram na D X dwanaście, ale mam najniższą możliwą grafikę, no i jakoś to wygląda jednak, gdy nie te piksele. O, popatrzcie, możemy sobie wziąć, mamy dwa klucze, możemy wziąć strzelbę i karabinek, dobra. Słuchajcie, tam jest ktoś, kto do mnie celuje ze snajpery, słuchajcie. I zostałem trafiony właśnie, ale jak zaraz przyjdzie, to się chyba zdziwi, słuchajcie. Słuchajcie, jak widzicie, zabiłem kogoś tam ze snajperki, co jest dla mnie mega dobrą wiadomością pod tym względem, że zwiększamy sobie grafikę. I teraz wszystko włączamy tutaj, o. Tak. I mam już średnią grafikę, już popatrzcie, można grać normalnie w komfortowych stu sześćdziesięciu pięciu F P S-ach. Słuchajcie, ktoś tu jest! I tutaj się trochę stresuję, bo mam bardzo mało H P. Na szczęście nie jest to sytuacja najgorsza. Pijemy sobie te soczki fajne, siorbowe. I słuchajcie, pra-, tutaj ktoś jest i jak widzicie, zabijam tą osobę z łatwością i zwiększamy sobie grafikę jeszcze bardziej. Tym razem włączamy sobie, popatrzcie, to. I już F P S-y są nadal stabilne, ale już jak widzicie, grafika jest dużo lepsza. Słuchajcie, jak widzicie, kolejna eliminacja jest tutaj już u nas. I znowu zwiększamy oczywiście naszą graficzkę.
Jak widzicie, F P S-ów już mam ze sto dwadzieścia na tej najwyższej grafice, więc już nie są aż tak stabilne te F P S-y. Więc oczywiście czekamy na najlepszą grafikę możliwą, jaką będę mógł mieć. Słuchajcie, jak widzicie, tutaj teraz kogoś ze, snar- ze snajperki zabiłem, więc zwiększamy sobie naszą grafikę jeszcze bardziej, włączając te odbicia i oświetlenie globalne. Jak widzicie, to teraz o niebo lepiej wygląda, aczkolwiek F P S-y cały czas się zmniejszają. Słuchajcie, ktoś tu znowu jest, ale sobie radzimy i jak widzicie, mamy tutaj już kolejne, kolejną eliminację na naszym koncie i teraz włączamy sobie dla wygładzenia tego, słuchajcie, obrazu, włączamy sobie T S R. Jak widzicie, F P S-y mi się pod... T S R zwiększa mi F P S-y i wygładza jednocześnie ekran. I jak widzicie, F P S-y trochę się podwyższyły, aczkolwiek nadal to nie jest takie sto sześćdziesiąt pięć F P S-ów, czyli tyle, ile herców ma mój monitor. Słuchajcie, ten ktoś nas zabija, a jednak nie, jak widzicie, zostało nam bardzo mało H P, słuchajcie, ale niestety umieramy na szóstym miejscu. Słuchajcie, myślę, że odcinek fajnie wyszedł. Jeżeli taki content wam się podoba, no to zostawiajcie łapkę i suba po więcej Fortnite'a. Ja już nie przedłużam i kończymy odcinek. Pa, pa!